Trzecie miejsce Polaków na początek nowego sezonu Pucharu Świata w skokach narciarskich. Wygrali Austriacy przed Niemcami, a zawody odbyły się w Wiśle. Obserwował je Mateusz Nowak. Mateusz, jutro konkurs indywidualny. Który z Polaków zaprezentował się najlepiej i co mówili Polacy po dzisiejszych zawodach?
Najlepszy z biało-czerwonych był dziś Dawid Kubacki, który indywidualnie uzyskał czwarty wynik. Polacy z podium są zadowoleni, tym bardziej, że już po zawodach okazało się, że z uciążliwą migreną skakał dziś Kamil Stoch, a jego występ do końca stał pod znakiem zapytania. Polacy są w dobrej formie już na początku sezonu, a to bardzo dobrze wróży przed jutrzejszym konkursem indywidualnym.
Ale my wiemy, z kim walczymy.
Czwarta drużynówka na inaugurację sezonu w Wiśle i czwarte podium Polaków.
Z Austrią i z Niemcami. Kamil już w powietrzu. Ładna, nienaganna sylwetka i okolice sto dwudziestego piątego metra.
Tak jak przed rokiem biało-czerwoni wylądowali na trzecim miejscu.
Było całkiem okej, patrząc na to też, jak wczoraj troszeczkę mi było się opornie zaczynało, to dzisiaj takie solidne skoki i myślę, że, że będę z nich po prostu zadowolonym.
My też jesteśmy.
Ładnie nad gulą.
Zaczęło się bardzo dobrze.
I to jest piękny skok! Znakomite otwarcie przez biało-czerwonych.
Po skoku Piotra Żyły Polacy prowadzili.
Dokładnie ten gest Piotrka. To nad gulą teraz nabrał tej wysokości.
Potem też prezentowali się nieźle.
Pięknie! Klasa!
Daleko latał Dawid Kubacki, swoje zrobił wracający po pięciu latach do drużyny Klemens Murańka.
Skoki naprawdę.
A ładnie! Dobry skok!
To było jednak za mało na fenomenalnych dziś Austriaków.
On jest niesamowity!
Na drugim miejscu konkurs skończyli Niemcy.
Konkurs wyszedł świetnie, cała drużyna zrobiła naprawdę super robotę i no, super być częścią takiego, takiej drużyny.
Dobry wynik na otwarcie sezonu cieszy tym bardziej, że najlepszą dyspozycję wszyscy skoczkowie będą chcieli zbudować na najważniejsze imprezy. Już za trzy tygodnie Mistrzostwa Świata w lotach, a na przełomie lutego i marca w narciarstwie klasycznym. Do tego prestiżowy turniej czterech skoczni, a pod koniec sezonu R O R.
Chcielibyśmy, żeby ten szczyt takiej formy był na loty na Mistrzostwa Świata, później na te Mistrzostwa Świata w Oberstdorfie. Ale tak jak powiedziałem, tego się nie da przewidzieć. To wszystko robisz. Zawodnik zawsze chce skakać dobrze.
By radować kibiców. W Wiśle szczególnie czuć brak głośnego dopingu tysięcy biało-czerwonych gardeł. Całe zawody są rozgrywane w ścisłym reżimie sanitarnym.
Na obiekcie wszędzie znajdują się płyny dezynfekujące. Zawodnicy otrzymują maseczki przy wejściu na wyciąg, ściągają je bezpośrednio przy kontroli na starcie, przy wejściu, przy wyjściu z wybiegu. Kolejna stacja do pobrania maseczek.
F I S chciałby jednak, żeby w Planicy pojawili się kibice i proponuje rozwiązanie, które stosuje się w zawodach w Stanach Zjednoczonych.
Tam ludzie przyjeżdżają właśnie samochodami, z samochodów oglądają, tam się bawią i oglądają te skoki.
Decyzja zapadnie w najbliższych dniach, a już jutro w Wiśle konkurs indywidualny. Początek o godzinie szesnastej. Mateusz Nowak, Wiadomości, Wisła.